Cześć YouTube, siemanko ludziska, witam na moim kanale, ja mam na imię Paweł, a to jest już kolejny z rzędu odcinek, w którym pokazuję, jak inwestuję każdego miesiąca, 21 dnia każdego miesiąca 400 zł w kryptowaluty. A więc dzisiaj pokazuję ponownie, jak zakupuję bitcoina na giełdzie kryptowalut BitBay. Tak więc zapraszam do wideo.
Jak widzisz, znajdujemy się na ekranie mojego komputera, gdzie mam odpaloną już giełdę, polską giełdę BitBay. Jak widzisz, tutaj jakieś szczątkowe, że tak powiem, ochłapy Bitcoina mam. To jest około jakieś 10-11 zł. Wcześniej przelałem sobie 4 stówki z mojego konta bankowego, aby móc zakupić znowu w tymże miesiącu Bitcoina. Tak więc zobaczcie nawet, jak fajnie, ładnie trafiło, że widzicie po wykresie, jak fajnie trafiliśmy dołek, tak więc nie ma się co zastanawiać i wchodzimy. Tak więc mogę wystawić ofertę, mogę zrobić szybką transakcję i tak też robię. O, nawet jeszcze przed chwilą mieliśmy 37399, a mamy już 37200 za całego bitcoina. A teraz kupuję go za 4 stówki. Dobra. Robimy sobie PLN, kup za wszystko, 400 zł, 1 grosz, cyk, kup. Czy wam też tak ostatnio internet jakoś muli? Bo mi troszeczkę. To chyba pewnie przez to, że jeszcze wszyscy mają tą manię zostań w domu. Sukces, czyli zakupiliśmy, mamy 0,0107, czyli poniżej 0,01 bitcoina, bo mieliśmy tam końcówkę. Coś około 0,01 bitcoina. Ok, tak więc od razu, tak jak Wam mówiłem, nie trzymamy bitcoinów na giełdach, tak więc wchodzę w portfele, klikam wypłata. Mam już tutaj przygotowany adres portfela Bitcoin na mojej aplikacji Coinomi, na którą przesyłam co miesiąc, jak dotychczas, 400 w Bitcoinie. Kwota, wypłacamy całość.
Adres. Jeszcze sprawdzam. Początek. Koniec. OK, zgadza się. Wypłać. I muszę zalogować się na mojego maila po kod do autoryzacji. Wklej. Wklejamy, zatwierdź. I w tym momencie wypłata została zlecona już na mój portfel na smartfonie.
A więc jak widzisz, to na tyle. Tutaj za chwilę obok pojawi się fotografia z portfela do kryptowalut Coinomi, gdzie odkładam swojego bitka. Jak widzisz, piąty miesiąc minął już za nami, także czas płynie nieubłagalnie, tak więc udało się dzisiaj troszeczkę bitcoina dokupić na dołku. Nie ukrywam, że ja Wam powiem szczerze, że po cichu teraz liczę na może jeszcze jakiś tam mały, minimalny spadek o $1000, półtorej, ale kto wie, no <laughs> mogę sobie tylko, wiecie, liczyć na to. Co będzie, co się wydarzy, no to tylko i wyłącznie możemy sobie spekulować. Choć tutaj Wam dam też taki tip ze świata krypto, ze świata może, tak powiem, klientów instytucjonalnych, czyli z tak zwanych grubasów z milionami, miliardami dolarów, jeśli chodzi o po prostu kapitał. Chodzi tu oczywiście o zasób gotówki, jaki mają. To muszę Wam powiedzieć, że przez ostatnie 3 albo 4 miesiące 30 bądź między 30 a 35% nowo wykopanych bitcoinów, które zostały wykopane, zostały zakupione przez Grayscale. Tak więc jeśli chcesz wiedzieć, co to jest, no to właśnie są to tak zwane fundusze inwestycyjne, jeśli chodzi o klientów instytucjonalnych, czyli tak naprawdę wielkie korporacje. I odpowiedz sobie teraz, czy jeśli przez ostatnie kilka miesięcy 1/3 wszystkich bitcoinów, które zostają wykopane, zakupuje taka
Gruba, gruba i to gruba, gruba firma, a raczej fundusz, no to chyba coś jest na rzeczy. Nie zapominajcie, że niedawno był halving, tak więc myślę, że do następnego halvingu, czyli do za 4 lata, no będzie grubo, nie? Osobiście uważam, że 100 koła dolarów spokojnie przebijemy za następne 4 lata, nie? Oczywiście za jedną jednostkę bitcoina. Jak będzie, czas pokaże, tak więc myślcie mądrze o swoich pieniądzach i zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Dajcie łapkę w górę, komentarz, jeśli macie jakieś pytania, jeśli chcecie kupować swoje kryptowaluty, macie oczywiście linki do giełd pod spodem, pod wideo. Jeśli chcecie zarabiać około 6% pasywnie miesięcznie od zainwestowanego kapitału, również macie poniżej link. W razie gdyby coś, po prostu odzywajcie się, pytajcie co i jak, chętnie Wam po prostu pomogę, pokażę, jak to robić, jak wchodzić w ten świat bitcoina i po prostu jak w nim partycypować, no bo zobaczcie, wiem, że znowu się rozgaduję, ale ostatnio było tyle wydarzeń, tak więc to jest po prostu możliwość, gdzie mamy po prostu tak naprawdę możliwość odkładania pieniędzy poza systemem, czyli tak naprawdę inflacja nas nie dotyczy i wiele, wiele innych czynników, a przede wszystkim nie dajemy tym gnojom cholernym, że tak powiem, z rządu w podatkach. Nie mają dostępu do tego. Rozumiecie, o co chodzi? Nie mają, nie wiedzą, kto ile tego bitcoina tak naprawdę ma i to jest piękne. Właśnie to w tym wszystkim jest najpiękniejsze. Tak więc tyle. Nie rozgaduję się. Z fartem trzymajcie się. Jak coś, odzywajcie się, nie bójcie się pytać, kto pyta, nie błądzi i do usłyszenia w tym już szóstym odcinku, ale to za miesiąc, czyli w czerwcu. 5.